Cześć! Dzisiaj omówię tor sygnałowy firmy Antares. Jest to kompletny tor sygnałowy dla wokalu. Urządzenie firmy Antares typ A V P jeden produkowane było od około roku dwutysięcznego, a później po roku dwa tysiące dziesiątym zostało zastąpione urządzeniem firmy Tascam typu T A jeden V P. Omówię oba te urządzenia z uwzględnieniem różnic, które istnieją pomiędzy nimi. Urządzenie firmy Antares zawiera wszystko, co potrzebne do obróbki wokalu lub głosu lektorskiego. Na pokładzie znajdziemy symulator różnego typu mikrofonów, autotune, który jest sprzętowym odpowiednikiem programu. Znajdziemy również kompresor i bramkę szumów, a także de-esser, a także dwupasmowy equalizer. Na tylnej płycie od lewej strony gniazda wyjściowe, gniazdo wejściowe, gniazda M I D I wejście i wyjście, gniazdo pedału do przełączania niektórych funkcji urządzenia, a także gniazdo do podłączenia zewnętrznego zasilacza. Urządzenie zasilane jest napięciem dziewięć woltów prądu zmiennego o natężeniu jednego ampera. Zajrzymy do wnętrza obudowy. Jak widać, we wnętrzu pozostało wiele przestrzeni do wykorzystania. Po lewej stronie u góry widzimy obwody zasilające. Jest również układ zwany firmware'em, opisany jako A V P V jeden zero. Główny procesor w centralnej części płytki drukowanej. A tutaj już mamy urządzenie firmy Tascam T A jeden V P. Jest to nowsza generacja. Urządzenie właściwie posiada te same funkcje, jakie posiadało to wcześniejsze firmy Antares, ale o różnicach będę mówił w dalszej części tego filmu.
Przygotowałem tabelę z parametrami podstawowymi i możemy sobie przystąpić do omawiania i porównywania tych dwóch urządzeń. Urządzenie z lewej strony to oczywiście urządzenie firmy Antares, produkowane wcześniej, starsze, a urządzenie po prawej stronie to firma Tascam, produkowane później. Jest to nowsza generacja. To urządzenie po lewej stronie było produkowane w Stanach Zjednoczonych, obecnie już nie jest produkowane, a urządzenie po prawej stronie jest produkowane w Chinach. Obydwa urządzenia posiadają tylko jeden kanał, a jeżeli chodzi o wejścia mikrofonowe, to urządzenie firmy Antares nie posiadało tego wejścia w ogóle. Tam było tylko wejście liniowe, natomiast urządzenie firmy Tascam posiada wejście mikrofonowe zrealizowane za pomocą gniazda typu X L R, a więc typowe gniazdo mikrofonowe do zastosowań profesjonalnych. Wejścia liniowe. Również tutaj mamy różnicę, bo w tym starszym urządzeniu były to gniazda T R, a w tym nowszym T R S. Różnica jest taka, że w obydwu przypadkach były to duże jacki, z tym, że urządzenie firmy Antares posiadało wejście niesymetryczne, a urządzenie firmy Tascam jest dostosowane zarówno do sygnałów niesymetrycznych, jak i symetrycznych. A jak wiadomo, sygnał symetryczny, przesyłany oczywiście za pomocą kabla symetrycznego, posiada lepsze właściwości, jeżeli chodzi o zakłócenia, a także wyższy poziom sygnału. Wejść gitarowych tutaj w tych urządzeniach nie ma. Zasilanie fantomowe, wiadomo, w urządzeniu firmy Antares nie ma do czego być zastosowane, ponieważ tam nie ma gniazda mikrofonowego, a w urządzeniu firmy Tascam istnieje możliwość włączenia zasilania fantomowego w przypadku, gdy chcemy do gniazda mikrofonowego podłączyć mikrofon pojemnościowy. Obydwa urządzenia nie posiadają możliwości odwrócenia sygnału w fazie. Tłumienie sygnału, czyli tak zwany pad, posiada tylko urządzenie firmy Tascam dla wejścia mikrofonowego. Obydwa urządzenia są wyposażone w equalizer parametryczny, dwupasmowy, bramka szumów, kompresor, de-esser to moduły, w które wyposażone są obydwa te urządzenia. Tak samo obydwa urządzenia nie posiadają lampy próżniowej, ale posiadają możliwość włączenia symulacji lampy.
No i tutaj kolejna duża różnica. Urządzenie firmy Tascam posiada wyjście S P D I F zrealizowane na gnieździe typu R C A, czyli cinch, do wyprowadzenia na zewnątrz sygnału stereofonicznego w postaci sygnału cyfrowego. No i wiadomo, że wraz z cyfrowym sygnałem audio przesyłany jest również sygnał zegara. Taki sygnał zegara może być źródłem sygnału zegarowego dla innych urządzeń. Wtedy urządzenie Tascam będzie pracowało w charakterze master, a urządzenie, do którego sygnał będzie dopływał z wyjścia S P D I F, będzie pracowało w charakterze urządzenia slave, a więc będzie synchronizowane sygnałem zegarowym z urządzenia Tascam. Wskaźniki poziomu sygnału w obydwu urządzeniach są takie same, pięciopunktowe, wejściowy i wyjściowy. Wyjścia liniowe, podobnie jak wejście, również w przypadku urządzenia Antares są to wyjścia typu T R, czyli niesymetryczne, a w przypadku urządzenia firmy Tascam są to gniazda typu T R S, czyli symetryczne, dostosowane do sygnału symetrycznego przesyłanego za pomocą przewodu, który składa się z dwóch żył roboczych we wspólnym ekranie. Wyjście cyfrowe, tak jak już wspomniałem, w urządzeniu firmy Antares nie istnieje, a w urządzeniu firmy Tascam jest takie wyjście dla sygnałów w formacie S P D I F. Synchronizacji zegarowej z zewnątrz nie doprowadzimy do żadnego z tych urządzeń, ponieważ nie posiadają one wejść cyfrowych ani wejść zegarowych. Urządzenia nie posiadają również gniazd insertowych, a impedancja wejścia mikrofonowego dla urządzenia firmy Tascam wynosi dwa i dwie dziesiąte kilo ohma. Zniekształcenia w przypadku urządzenia firmy Antares pięć tysięcznych procenta, a w przypadku urządzenia firmy Tascam osiem tysięcznych procenta. W uwagach tutaj zanotowałem dla urządzenia firmy Antares brak wejścia mikrofonowego oraz brak wejścia instrumentalnego, czyli gitarowego, a w przypadku urządzenia firmy Tascam brak wejścia instrumentalnego. Obydwa urządzenia zasilane są za pomocą zasilacza zewnętrznego, co z doświadczenia wiem jest pewną niedogodnością.
Tutaj już mamy opis parametrów zeskanowany z instrukcji obsługi. Można się zapoznać z tymi parametrami oraz możliwościami poszczególnych modułów tego urządzenia. Chodzi tutaj oczywiście o urządzenie firmy Antares, które jest głównym urządzeniem prezentowanym w tej części filmu. No i wygląd przedniego panela, wyświetlacz, a po prawej stronie sekcja master z przyciskami do konfiguracji ustawień globalnych urządzenia oraz zapisywania i przywoływania zapisanych ustawień. Po prawej stronie wskaźnik poziomu sygnału wejściowego pięciopunktowy i dalej mamy sekcję modelingu mikrofonowego, bo chyba tak to można nazwać w języku polskim. Jest symulacja lampy, na dole jest źródło, czyli ustawiamy tam mikrofon źródłowy, jaki rodzaj mikrofonu został podłączony do wejścia, a po prawej stronie mamy model mikrofonu, jaki chcemy symulować. Tam do wyboru jest kilkanaście typów mikrofonów, to wszystko opisane jest w instrukcji obsługi. Na dole mamy przycisk filtra górnoprzepustowego lub dolnozaporowego, jak kto woli. On wycisza te dolne częstotliwości, to dudnienie takie nieprzyjemne w dolnych partiach pasma przenoszenia. Dalej w prawą stronę mamy sekcję Autotune. Tak jak wcześniej powiedziałem, jest to sprzętowy odpowiednik programu Autotune. Program Autotune jest produkowany również przez firmę Antares i tutaj opracowano sprzętowe rozwiązanie tej funkcji. Jest to dość ciekawe w swoim działaniu. Można ustawić skalę i prędkość działania, dzięki czemu możemy uzyskiwać różne ciekawe efekty. Wiadomo, nie do każdego rodzaju muzyki się taki efekt nadaje, ale przy umiejętnym ustawieniu można osiągnąć niesłyszalny efekt dostrajania. W przypadku, gdy wokalista śpiewa bardzo dokładnie, trafiając w odpowiednie wysokości dźwięków, takie delikatne dostrojenie może być bardzo pomocne, a jednocześnie niesłyszalne. Z tym, że tak jak już mówiłem, wymaga to dość dużych umiejętności, aby precyzyjnie to ustawić.
Dalej mamy kompresor i bramkę szumów. Kompresor w pełni regulowany z ustawianiem czasu ataku i czasu zwalniania efektu, z regulacją ostrości zagięcia kolana, charakterystyki. I dalej w prawą stronę de-esser do redukcji zgłosek syczących S-ów, C, Z, takich szeleszczących, nieprzyjemnych. To wszystko również tutaj jest precyzyjnie ustawiane. A w każdym razie istnieje możliwość ustawienia tego bardzo precyzyjnie, łącznie z czasem ataku i zwolnienia działania tego narzędzia. I ostatnim elementem tego toru sygnałowego jest equalizer dwupasmowy, a także double track. Możemy go włączyć lub wyłączyć. Co to jest double track? Można zastosować wykorzystanie sygnału wyjściowego jako stereofonicznego, przy czym jeden z tych kanałów będzie sygnałem obrobionym, a drugi sygnałem takim bardzo surowym i daje to dość ciekawe rezultaty, jednak ten sygnał nieobrobiony nie jest do końca perfekcyjny. No ale do zastosowań stereofonicznych, do osiągnięcia takiego efektu przestrzennego może to być dość ciekawe. Ja polecam, aby się tym pobawić, spróbować, bo tego się po prostu nie da opowiedzieć. To trzeba usłyszeć na różnych ustawieniach, w różnych trybach pracy i wtedy samemu można ocenić. Urządzenie nie posiada wyłącznika, a na tylnej płycie ma od lewej strony właśnie gniazda wyjściowe zrealizowane na gniazdach T R, czyli tych niesymetrycznych. Dalej w prawą stronę mamy gniazdo wejściowe, również niesymetryczne, i dalej gniazda MIDI, standardowo zrealizowane na gniazdach typu D I N. To są gniazda typu D I N pięć cztery pięć. Dalej po prawej stronie gniazdo pedału sterującego. Można za pomocą tego pedału przełączać niektóre funkcje urządzenia. Całkiem po prawej stronie ostatnie gniazdo to gniazdo do przyłączenia zasilacza. Urządzenie jest dostosowane do zasilania napięciem zmiennym dziewięć woltów o natężeniu do jednego ampera. Oprócz wskaźników poziomów wejściowego i wyjściowego urządzenie posiada również wskaźniki działania sekcji Autotune, sekcji kompresora i bramki, a także sekcji de-essera.
A tu mamy już urządzenie firmy Tascam, wyglądające nieco inaczej, może trochę bardziej nowocześnie. Na przedniej płycie po prawej stronie mamy gniazdo mikrofonowe, zrealizowane za pomocą gniazda typu X L R. Pozostałe przyciski w poszczególnych blokach poukładane są w tej samej kolejności, co w przypadku urządzenia firmy Antares, a całkiem po lewej stronie mamy wyłącznik standby. Ten wyłącznik nie wyłącza całkowicie urządzenia, bo zasilacz zewnętrzny nadal pozostaje pod napięciem i pobiera prąd, a wyłączony zostaje jedynie sam procesor. No i tu tylna płyta urządzenia firmy Tascam. Od lewej strony dwa gniazda wyjściowe T R S symetryczne, następnie gniazdo wejściowe również T R S, kolejne dwa gniazda MIDI, wejście i wyjście. Zawsze w przypadku takich urządzeń ubolewam nad tym, że producent nie przewidział programu do sterowania tymi urządzeniami z poziomu komputera, bo ustawianie tych urządzeń w oparciu o ten mały wyświetlacz na przedniej płycie jest i niewygodne, i trochę denerwujące nawet. O wiele lepiej by się pracowało, gdyby był do tego odpowiedni program, który można by było włączyć na komputerze i mieć dostęp do wszystkich funkcji na większym polu niż to, które mamy na wyświetlaczu samego urządzenia. Dalej po prawej stronie gniazdo typu R C A, jest to gniazdo wyjściowe sygnału cyfrowego w formacie S P D I F. I dalej mamy gniazdo foot switch, czyli pedał przełączający do przełączania niektórych funkcji tego urządzenia. I gniazdo najbardziej po prawej stronie to gniazdo zasilające, również do podłączenia zewnętrznego zasilacza, ale tutaj jest zastosowany zupełnie inny zasilacz. Jest to zasilacz dwunastowoltowy prądu stałego. W przypadku urządzenia firmy Antares mieliśmy napięcie zmienne dziewięć woltów o natężeniu do jednego ampera, a tutaj mamy napięcie stałe dwanaście woltów, przy czym nie jest podane, jakie natężenie prądu jest tu wymagane. Być może w instrukcji obsługi później zobaczymy, czy tam coś na ten temat zostało zapisane. A tak nawiasem mówiąc, udało mi się ściągnąć instrukcję obsługi do urządzenia firmy Tascam w języku polskim. Zawsze jest to jakieś ułatwienie, a do urządzenia firmy Antares istnieje instrukcja w języku angielskim, bardzo obszerna, tam jest chyba prawie osiemdziesiąt stron, a tu w przypadku firmy Tascam nieco ponad czterdzieści stron.
Nie wiem, z czego wynika ta różnica objętości, ale urządzenia są naprawdę bardzo podobne, a nawet urządzenie firmy Tascam posiada więcej tych funkcji. I tu już mamy schemat blokowy, bardzo uproszczony schemat blokowy tego urządzenia firmy Tascam z wejściem mikrofonowym, liniowym, z wejściem MIDI. Te wejścia są właśnie po lewej stronie widoczne, a po prawej stronie mamy widoczne wyjścia S P D I F od góry, liniowe i wyjście MIDI. W centralnej części schematu poszczególne bloki procesora. Przed procesorami mamy konwerter analogowo-cyfrowy oznaczony A D, a za procesorami konwerter cyfrowo-analogowy oznaczony D A, a więc Digital to Analog. W urządzeniu firmy Antares mamy to samo, ale bez tych elementów, które wykreśliłem ze schematu. Z tym, że tutaj wejście line-in jest niesymetryczne, czyli tam należałoby zlikwidować ten jeden styk. Tak samo w przypadku wyjść powinien być tylko jeden styk w każdym z tych dwóch gniazd. No a reszta urządzenia, jeżeli chodzi o schemat blokowy, wygląda tak samo. Tu jeszcze mamy parametry podawane przez producenta dla urządzenia firmy Tascam. I na tym zakończę dzisiejszą część filmu. Zapraszam na kolejną. W kolejnej części filmu przedstawię dwa kompresory firmy D B X. Będą to D B X sto sześćdziesiąt sześć X L oraz D B X tysiąc sześćdziesiąt sześć. Zachęcam do oglądania następnej części filmu. Cześć!